Cześć. Wydawałoby się, że rower już jest skończony, no ale niestety, jak to w życiu często bywa, nie tak łatwo. Tutaj z poprzedniego filmu, jak pamiętacie, jest złączka na... Jaki to symbol? Znowu zapomniałem. No nie pamiętam, kurczę. Zaraz rozłączę i powiem. Bo ta na, to jest na trzy piny, na dwa piny to jest X T sześćdziesiąt, ta jest też coś tam sześćdziesiąt, ale nie pamiętam chyba M T sześćdziesiąt. Dobra, nieistotne. Teraz tak, załączamy sobie tutaj. Jest włączone. Trzeci stopień zas-, zasilania, <laughs> wspomagania. No i naciskamy na manetkę. No i pięknie kółeczko kręci. Manetka naciśnięta. Puszczamy manetkę. Koło wyhamowuje, no nacisnę na hamulec, dobra. Niby wszystko gra. To jest jeden sposób uruchomienia napędu poprzez manetkę. I teraz dru-, druga możliwość uruchomienia, czyli poprzez czujnik pas, który się znajduje o tu, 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 te kółeczko z tym takim okrągłym magnesikiem. Tych magnesików jest kilka. I to się uruchamia poprzez... A, tu mi zaraz wadzi, kurczę. Muszę ten plastik wywalić. No ale o co chodzi? Dobra, jeszcze raz. Kręcimy i załącza nam się wspomaganie. Aj, te kable. Tak to chodzi. Niby wszystko ok. Wyłączymy. Wszystko niby ok, ale jak wsiądę na rower, yy, po prostu mi szarpie. Szarpie mi. Nie wiem, czy przyczyną jest to, że tutaj jak mam sterownik, albo inaczej kontroler, tu jest wyjście na czujniki Hala. W tym rowerze nie ma takowych. Wyłączę, czekajcie, wam pokażę. Dobra. I teraz tak, rozłączę tutaj tą wtyczkę. Nogą sobie podtrzymam. O, dobra. I wyskoczyło. I od razu powiem wam, jaki to symbol, bo z pamięci nie pamiętam. I to jest, to jest... Kurczę, okulary mam, a nie widzę. No musi być symbol na... A, kurczę, on jest chyba tutaj niżej. Pod tą izolacją. Dobra. To jest jakiś tam M T czy X T. No X T sześćdziesiąt to jest na, na, na dwa piny, tu jest na trzy. Dobra, nieistotne. W każdym razie tu jest tylko trzy piny. Trzy piny są, czyli trzy fazy. Nie ma czujników Hala. I może być taka przyczyna, że ten kontroler, czy tam sterownik obsługuje tylko napędy z czujnikami Hala. Bo jeżeli tym rowerem się rozpędzę, no to już ci bez problemu żadnego, ale podczas ruszania jest takie zjawisko szarpania. Może być też usterka mechaniczna, Ale nie będę się teraz to wgłębiał. Kupiłem po prostu drugie koło. Przełożę tylko dętkę i oponę. Założę drugie koło, z tym, że te koło z silnikiem, zobaczcie, tu już ma dziewięć bolców. dziewięć, dobrze liczę? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak, dziewięć, zgadza się. Te grubsze bolczyki, trzy, to są bolce od piny, no można tak nazwać, od y, faz, trzy fazy. Pozostałe to są do czujnika Halla plus jeden do mierzenia impulsów prędkości. Dla mnie będzie zbędny, bo akurat wyświetlacz jest taki podstawowy, on nie pokazuje nam prędkości, więc ten jeden przewód będzie zbędny. A do tego potrzebne było mi coś takiego. Zaraz na statyw ustawię i Wam pokażę. Dzisiaj przyszło kurierem. O, i tu jest taki przewód. On ma długość metr siedemdziesiąt. Troszeczkę jest za długi, ale wolałem za długi jak za krótki. I tak tą wtyczkę, o, w sumie nie, nie wtyczkę, yy, gniazdko, wtyczkę będę obcinał. Bo zwróćcie uwagę, to jest dokładnie takie samo jak przy kole. O, tu mamy taką samą i tu mamy taką samą, identyczną. A potrzebne mi jest nie, potrzebna mi jest nie wtyczka, tylko gniazdo. I od razu sprawdzimy, czy pasuje. Tu są takie strzałeczki, zarówno na wtyczce, jak i na gniazdku. I sprawdzimy, czy pasuje. No i pasuje. Zresztą musi, bo tu mam nazwę. Czekajcie. No tak pokażę, spróbuję zbliżyć. Nie wiem, czy to będzie widać. Słabo ten napisik tu widać. Czekajcie, czekajcie. Jest tak, o. Nie wiem, chyba nie będzie widać. Ale tu pisze Juliet. Juliet. Juliet, Juliet się chyba czyta. I na wtyczce pisze ten sam napisik, także to jest na sto procent z tego systemu. Gra, gra. I teraz będę musiał przełożyć dętkę, przełożyć oponę, podłączyć czujniki, obciąć tutaj ten przewód na wymiar już, podłączyć przewód od czujnika Halla, od faz, no i odpalić i zobaczyć, czy chodzi. Bo koło kupiłem na O L X, ale to nie jest jednoznaczne, że one jest sprawne. I nawet by mnie nie zdziwiło, gdyby było niesprawne, bo często się zdarza, ci co sprzedają, z reguły mówią, nie znam stanu technicznego sprzedawanego przedmiotu, czyli można się liczyć z tym, że może być niesprawne.
A jak się sprawdza taki silnik na kole, to już pokazywałem w którymś filmie. Zwieramy po kolei fazy i powinno nam stawiać opór. I chyba to nawet zrobię przed założeniem. I najprostszy sposób to będzie chyba takim wkrętaczkiem. Dobra, tak. W jedną stronę się kręci swobodnie, w drugą stronę już idzie z takim znacznym oporem. Dobra, to tu zewrzemy sobie tutaj tak te piny. Ajajaj. Śrubokrętem to tak nie bardzo, kurczę blade. Zaraz tu mam taki kawałek przewodu okorowany i zrobimy to w ten sposób. O, i tak będzie najpewniej. O, już wyczuwalny jest opór. Zrobimy teraz ten z tym. Trzeba po prostu każdym z każdym. Też jest wyczuwalny opór. I tu. No, uciekło mi. I też jest wyczuwalny opór. Czyli uzwojenia nie są uszkodzone, są sprawne. O, przy okazji Wam pokażę, tu jest też taki silniczek. Tyle, że ten jest przekładniowy, ten jest bezprzekładniowy. I też ma trzy wyjścia fazowe, plus tutaj przewody do czujników Hala. Ale to jest od yy, no, tej deskorolki czy deski elektrycznej, nie wiem jak to się prawidłowo nazywa. A więc tak, zabieram się za zdejmowanie z tamtego kółka dętki opony i podłączam te kółko. Więc rower skończony. Nareszcie, już go miałem trochę powoli dość. Kółko nowe założone, podłączone. Tutaj jest oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, przewody tu pod ramą. No i dobra, załączymy. Jest, tu jest jeden wskaźnik yy, poziomu baterii. Tu jest yy, stopień wspomagania, a tu jest drugi wskaźnik baterii. Jak tu będzie się ostatnia paliła czerwona, to znaczy, że jest rezerwa. Znaczy rezerwa, no już praktycznie można powiedzieć wyczerpana, nie? Yy, sterowniczek. No nic, żadna filozofia. Teraz trzeba sprawdzić, czy po prostu działa.
No i jak widać, rower działa, więc należy zadzwonić do właściciela. Niech go zabierze. I powiem Wam szczerze, że to jest mój ostatni konwertowany stary rower ściągnięty z Holandii czy z Niemiec. Już nigdy w życiu nie będę konwertował roweru starego, ściągniętego. Dość. Tyle się przy nim namordowałem. I to tak się wydaje, no rower, rower. Jednak to jest różnica. Przerabiać rower nowy, a starego grata. Nie na moje nerwy. Cześć, zapraszam na kolejny film.